No panowie, jednak gogle nie kłamało, mamy minus osiemnaście i pół stopnia. Ładna droga. No faktycznie, jednak trochę przymroziło. Wiadomo, u naszych wschodnich sąsiadów to zapewne taka temperatura świadczy o przymrozku. Ciekawi mnie, jakbym odpalał go przy minus czterdziestu pięciu, tam gdzieś w Jakucku czy gdzieś. Tak mnie bardzo ciekawi, to muszę przyznać. A powiedzcie, jakie temperatury u was? Co do świecącego się czeka, to mogę powiedzieć tylko tyle, że po zatankowaniu paliwa na stacji pewnej angielskiej, tego lepszego, wyżej oktanowego, wyżej oktanowego czy coś takiego, nagle zapalił się czek. Już niejednokrotnie miałem taką sytuację. Wyjeżdżę paliwo, które posiadam i zatankuję zwykłego diesla, zobaczymy, czy to coś da. Czy czek zgaśnie. Nie wiem, o czy to świadczy, czy to może jakiś czujnik o jakości paliwa, czy co, chociaż wątpię w to osobiście. No nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. No jeśli to nie pomoże, no to pojadę na S D i będę sprawdzał. Póki co samochód ma moc, jak widać. Powoli się grzeje. No, przejechałem cztery kilometry, a to dopiero niecałe sześćdziesiąt stopni na piecu. No, trzeba uważać. Najpierw rzucić tą szóstkę, jechać stówę na szóstce i mieć święty spokój. No cóż, to byłoby na tyle. Jak coś, to następny filmik jakoś na czasie będę kręcił. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.